Nagrywanie, oczywiście muszę coś wyrzucić, co ja ustawiłem. Jest nagrywane, jest, ok. Nagrywanie właśnie trwa. Miejmy nadzieję, że gra się nie wyrzuci. Nie, nie wyrzuciła się. Ok, trwa wczytywanie. Czekamy. Och, ja niestety laguję. Jakby tutaj tego nie kochać, kiedy się laguje grę i gracze cię za to nienawidzą. Wczytuję się, wczytuję, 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 wczytuję. Za chwilę najprawdopodobniej się wczyta. Jeszcze na to trzeba chwilę poczekać. Leci już coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej. Wczytaj, że się... U, ja nie dodałem jednej dosyć ciekawej rzeczy tutaj. Okej, już jest lepiej. Mm, pam, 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 pam. Niech to się wczyta. Dajesz! I nie wyrzuć mnie z gry. Okej, jest. Zaczynamy. Zaczynamy to wszystko. Nie jestem do końca zadowolony z ilości klatek, mam tylko dwadzieścia dziewięć, ale witam wszystkich serdecznie z tej strony Emil z kanału EmStarCraft. Zapraszam do oglądania pierwszego meczu z Poker Strategy kropka com. Po naszej lewej stronie jest Blast Syz, po jego prawej stronie u góry natomiast jest Invader, czyli Zerg kontra Zerg na mapie Cloud Kingdom. No to co, pierwszy meczyk już jest, już się rozpoczyna. Od razu powiem, co to jest może na dzień dobry za turniej. Jest to Poker Strategy kropka com. Jak powiedziałem tak słowo, tak fajnie, dot com, freeroll kropka com. Podoba mi się te dot com i ktoś już tutaj do mnie dziko pisze. A, muszę dać stream kanibala. A, tylko mu odpiszę. Bo mnie zamorduje może. No może nie zamorduje. Dobra, lecimy już dalej. <clears throat> No i co? Z V Z. Ileż ja tych Z V Z w swoim życiu już widziałem? No chyba trochę ich widziałem dosyć dużawo e, czasami. Cloud Kingdom, bardzo bezpieczna mapa, tak naprawdę wszystkie te, większość meczy rozpoczyna się na niej. Wszystkie B, B O trzy się tutaj zaczynają. Ja jeszcze mam tylko takie pytanie do osób na czacie, czy nie ma problemów z lagiem, czy nic nie laguje z dźwiękiem, dźwięk nie jest za głośno i tym podobne rzeczy, bo wiecie, próbowałem to wszystko ustawić już wcześniej, mam nadzieję, że teraz jest na pewno wszystko dobrze. Zwolniłem trochę tutaj tempo tego scrollowania, żeby za szybko nie latać podczas walk, żeby tak trochę wolniej to wyglądało. No i co my tutaj mamy? Mamy ekstraktor, właśnie skończył się robić, więc będzie szybciej gaz dla Syza. On już to trzeci raz próbuje się dostać do tego finału. No gra, gra i wygrać jakoś nie może. Widzimy, że Invader bez gazu, możliwe, że będzie chciał przejąć szybszą ekspansję w tym momencie.
Wszystko na to wskazuje. A Syz albo szybciutko speed, albo będzie szedł w banelingi, zaczepno-obronne banelingi zawsze się do czegoś przydają. O, ja właśnie zauważyłem, że kamerki nawet w dniu dzisiejszym chyba tutaj nie dodałem swojej, ależ to pech. Nie wiem, czy wy byście chcieli, żeby ta moja kamera była, czy też nie. To jest takie małe pytanie moje. O, jestem, jestem, dodałem kamerę, tylko się schowałem gdzieś tam nisko. Ja nie widzę, żeby jakiekolwiek problemy, jakiekolwiek dropy, drop, klatki spadały i tak dalej, więc chyba jest dobrze. Pierwsze lingi już się zbierają i przebiegają sobie teraz grzecznie na dół. No i co, będą chciały po prostu zeskautować trochę. Sześć lingów ze strony Syza już jest, już się skończyły chyba, czy dopiero czwórka? Czwórka jest, jeszcze dwójka będzie. Ja myślę, że skoro gaz cały czas jest wydobywany, że będą tutaj ewidentnie banelingi, Syz będzie chciał to zakończyć jak najszybciej. Przy okazji gra też tak naprawdę dosyć baneling, otwarcie banelingami jest bardzo bezpieczne, tu się nie ma czym przejmować, nic większego się nie staje, tylko co najwyżej może się zolinować, jeżeli przeciwnik postawi ekspansję i da radę ją trzymać, ale ja już widzę, że jest kolej też Baneling Nest ze strony tutaj Invadera. Invader, niech będzie Invadera i pierwszy spine stawiany oczywiście tutaj blisko, dosyć często w Z V Z to widzimy. E, bardzo też może być ciekawe, jeżeli dałoby się zablokować tą rampę i ten spine byłby w stanie chyba tutaj, że tak powiem, ostrzeliwać rampę jednostki, które się na niej znajdą. No to by wyglądało. Tak, jest druga królowa, więc ładnie się tutaj zablokuje za chwilę fioletowy zerg i będzie grzecznie tam siedział, czekał i kombinował, co by tutaj dalej zrobić. Ile mamy tych lingów? Trzy, sześć lingów, do tego wszystkiego cztery bane'y. To by wystarczyło, żeby ładną armię zerlingów rozwalić, ale królowe wytrzymają uderzenie tych czterech bane'ów i zerlingów. Do tego wszystkiego są, jest spine crawler. Yy, piszecie, że, la, że jest idealnie, wszystko dobrze. No i teraz zerlingi będą chciały się dostać do środka. Czy dadzą radę? Wycofuje się tym wszystkim. Przede wszystkim trzeba zabić jakąś królową, czy któraś ma energię na transfuzję. Nie wygląda na to. Próbuje się Syz przedostać. Czy da radę, czy też nie? Bane'y z tyłu się już szykują. Królowa. Ach, jakże mało zabrakło, żeby zabić tą królową. Yy, tyle co nic, mógł już spróbować. Te parę gryźnięć więcej by mu się na pewno opłaciło. Kolejne nowe jednostki podbiegają. No i w tym momencie będzie taki problem, że już banelingi będą gotowe i one podejdą tutaj naprzód i nie będzie po prostu jak za bardzo dostać się do tej królowej. Nie do końca mi się wydaje, że mu się to uda. A, jakby tutaj nie kochać wiadomości. I jeden Bane idą przodem. I królowa zostanie zabita. Cztery Bane'y stracone. No nie, jedna królowa została zabita, ale Banelingi już wychodzą tutaj. Invadera Syz próbuje zabić królowę. Teraz wysłać jedną jednostkę. Ma ten speed. Dostaje się do środka. Roach Warren już jest w drodze. Widzimy, że Roache będą w produkcji. Przede wszystkim zabić jak najwięcej tych jednostek. Baneling wybuch idealnie. No i w tym momencie może mieć Invader trochę problemów. Syz zabił przede wszystkim to, co było tutaj przy ekstraktorze. Teraz Zerlingi walczą. Zerlingi najprawdopodobniej zostaną wszystkie ubite, ale ileż straconych jednostek ze strony Syza już jest osiem. Królowa za chwilę wychodzi, powinna oddać larwę i wziąć się za walkę.
Ale ona nie chce, no Syz jest chyba w lepszej sytuacji, no przede wszystkim ekonomicznej, dwadzieścia trzy do trzynastu, pozamiatane, można powiedzieć, że już za chwilę będzie, ale są roache. Na pewno się teraz Syz nie przebije tędy, byłoby mądrze dla Invadera, gdyby siedział w bazie, spróbował przejąć ekspansję, bo jeżeli wyjdzie, to lingi bogie, bokiem sobie przybiegną, ale jest już Roach Warren, mamy Evolution Chamber, czyli będzie przejście w Roache. I bazy jeden na jeden w Roachach jak najbardziej się utrzyma tutaj Syz, z tego względu, że ma lepszą po prostu ekonomię, lepiej sobie z tym wszystkim poradzi, więc my nie mamy się czym tak naprawdę przejmować. To raczej powinna być wygrana tego gracza. Popatrzmy, jeszcze coś ciekawego się nam tutaj szykuje. Na razie nie widzę, żeby cokolwiek ciekawego było. Ja się chyba jeszcze nawet napiję szybko. No jest oczywiście Lair. Jeżeli jest Lair, to co Syz może kombinować? W Infestory mógłby spróbował, spróbować pójść jak najszybciej, albo spróbować też polatać. Za chwilę zobaczymy, co się dzieje. Ma zaraz dwieście gazu, za chwilę już będzie zebrane. Często chyba mówię za chwilę w tym momencie. I dwieście gazu jest, ale minerałów zero. Tutaj fajnie Overlord pilnuje tego wszystkiego, co się dzieje. Powiedzcie mi tylko jeszcze jedną rzecz, czy muzyka powinna być wyłączona, czy po prostu ją ściszyć, żeby była jakoś tak cichutko, ale nie za głośno, to już wy zdecydujcie sami. Bardzo mi się podoba to, jak Syz rozstawił swoje Overlordy, widzi dokładnie przez środek, co się dzieje. Przeciwnik też bokiem nie bardzo może, chociaż tu na siłę mógłby spróbować przejść, ale to dałoby się coś zrobić z tym. Tak mi się wydaje, że dałby radę jakoś tak minimalnie przejść jednostkami, zerlingami na pewno, nie wiem, czymś większym. Pierwszy spine już przesiaduje się, przechodzi na dół, no takie bezpieczna teraz gra z jednej i z drugiej strony. Tutaj tak naprawdę dużo nie zabrakło Syzowi, Invaderowi, żeby się wybronić z tego wszystkiego. No, gdyby miał ciut szybciej Bane, królowa próbuje uciec, Królowa próbuje zabić Overlorda, Overlord próbuje uciec, no i da radę, da radę się wycofać. Bardzo podoba mi się to umiejscowienie, jak gram Zergiem, idealnie to wszystko wychodzi. No i jeszcze tutaj kolejna walka, Invader chyba jednak może stracić Overlorda, gdyby to był Overlord gdzieś Syza, to na pewno byłaby strata i czy da radę? Coraz mniej, jeszcze ze trzy strzały i jeszcze je, ale szczęście, ależ fuks, jakże mało zabrakło, jeden H P i byłby prze-, przyblokowany ten Zerg, ale naprawdę, uła, szkoda, wielka, wielka szkoda w tym momencie. Była Roachem, ile my tutaj mamy? trzy, pięć Roachy, no i już wychodzi armia w tym momencie Syza. Co tutaj ciekawego jest? Jest speed, ale to dla tej fioletowego Zerga. Natomiast Zerg w kolorze tutaj zielonym już przebiega, już przechodzi, będzie chciał zaraz coś tam zrobić, już się Syz szykuje, będzie, to chyba będzie wygrana Syza bez większych problemów, bez większych problemów.
Spo, Spore Crawlery zostały zabite, dziękuję bardzo, dostałem z jakiegoś powodu jedzenie i w tym momencie walka, uwaga, nie może dać się otoczyć tym dronkom, ale walczyć trzeba. No dronki będą widać teraz rozwalane, rozkwaszane, tutaj się nie ma czym przejmować, królowa próbuje jeszcze walczyć z tyłu, ale ileż tych jednostek jest zabijanych, roache są teraz targetowane przez Syza, no i zdejmuje on tej armię przeciwnika bez większych problemów, za chwilę siedem roachy jednak wyskoczy. Jak tam wyglądają upgrade'y, to jest plus jeden do ataku, z drugiej strony też jest jeden jeden, ale ilość harvesterów mówi nam bardzo dużo o tym, co się za chwilę może stać. Problem może być taki Invadera, że on ma trochę te jednostki rozszczepione, nowe tutaj podchodzą. No dobra, trzeba uciec. No niekoniecznie rozstawione w tym samym e, miejscu. O tak. E, I tak, tutaj niektóre osoby mówią, że reklamy im ścinają, naprawdę mnie to nic, jeżeli reklamy wam ścinają, to jakoś nie będę nad tym płakał. Zobaczmy wielkości armii czterdzieści dwa do trzydziestu, raczej Syz ma większą armię w tym momencie, z tego co widzę trzydzieści cztery do dwudziestu dwóch, też bardzo sympatycznie to wygląda, no zielony Zerg ma ewidentną przewagę. Co tutaj może wykombinować Invader? Niedużo, tak naprawdę niedużo, nie może spróbować przejść w mutaliski, no bo wtedy to by oznaczało, że musiałby odpuścić na pewien czas i Syz wie, że ma w tym momencie przewagę, on się nie musi tym bardzo tak przejmować, w którymś momencie może zaatakować, to Invader musi pomyśleć, co tutaj dalej zrobić. No i teraz armie się przemieszczają, no i Syz krąży, krąży, zobaczmy ile jest tych roachi, dwadzieścia dwa do szesnastu, więc jest różnica ośmiu i o, ależ teraz pięknie Syz złapał przeciwnika, idealnie jest w stanie go tutaj ostrzeliwać. No tak zwana wojna roachy, tu się jedna i druga strona niczym nie przejmuje, eee, jeden strzał za drugim. No Invader właśnie stracił całą armię i jest G G, good luck, bardzo miło i sympatycznie. My przechodzimy do następnej gry i oczywiście jak zawsze pamiętajcie, po każdym meczu trzy